Dziś zabieram Was do Gruzji. Pomogą mi w tym dwie pieśni z dwóch różnych regionów, ale jest coś, co je ze sobą łączy. Wielogłosy. Żeby taka pieśń mogła w pełni wybrzmieć, potrzeba kilku osób, z których każda śpiewa trochę inną melodię, ale kiedy śpiewają jednocześnie, to powstaje niezwykła harmonia. I tak też jest z tą pieśnią, którą słychać w tle. Podgłośnijmy ją na chwilkę, a Wy spróbujcie usłyszeć, ile głosów śpiewa tutaj naraz. To pieśń Tsinskaro z Kacheti. O tu na mapie możecie zobaczyć, jaka to część Gruzji na wschodzie, na granicy z Rosją i z Azerbejdżanem. Tymczasem nagraliśmy dla Was z Przemkiem Ćwikiem i Justyną Kaliszan jeszcze jedną pieśń z innego regionu. Na granicy Gruzji z Turcją są tereny, które zamieszkują Lazowie, tamtejsza mniejszość etniczna, i stamtąd właśnie pochodzi Heja Moli.
Heja moli, heja jamo, jamo hemo, hejamo, jamo hemo, hejamo. Ażurnena do pacholo Juli chwala iskani ażurnena do pacholo Juli chwala iskani. Heja moli, heja jamo Juli chwala iskani. Heja moli, heja jamo Juli chwala iskani.
Nagrywaliśmy w Sukiennicach ze względu na piękną akustykę, a śpiewaliśmy o miłości. W pieśni mężczyzna mówi: pozwól mi powiedzieć kilka słów o twoim pięknie. Odejdę od matki, odejdę od ojca i będę tylko twój. Tej pieśni nauczyłyśmy się razem z siostrą od przyjaciół z Gruzji i przez długi czas miałyśmy nie lada kłopot, bo bardzo lubiłyśmy ją śpiewać, ale byłyśmy tylko we dwie. A żeby ją dobrze zaśpiewać, to trzeba przynajmniej kilku osób, przynajmniej trzech. Więc sukcesywnie uczyłyśmy wszystkich śpiewających znajomych pozostałych głosów. A wprawne ucho zorientuje się, że na tym filmie z Sukiennic widać trzy osoby, a słychać cztery głosy. A to dlatego, że melodia, którą zawsze śpiewała moja siostra, została do tego filmu dograna dodatkowo, bo ona nie mogła tym razem do nas dołączyć. Dzięki za tę wspólną podróż. Za dwa tygodnie wybieramy się też na wschód, ale już trochę bliżej.